Najpierw zrobimy tutaj to. Chata wydobywnicza. O kurde, to chatka to chatka, nie chata. Kurde. To chata. Jezus, kamieni nie ma. Ten pies teraz czeka. Ja zawału dostanę tutaj. Trzy kamienia mi brakuje. Właśnie dlatego to robię, żeby więcej kamienia mi zbierali, bo sześćdziesiąt na jeden dzień to nie jest dużo. Eee, a tu z kamienia później będą płoty robione, takie fajne płoty z kamienia są. Także no trzeba więcej. O. Czekaj, jak ja tą pierwszą chatę wydobywniczą nazwałem? Żeby nazwać ją wydobycie. Gdzie tu jest? Wydobycie jeden po prostu. Oni kilofów nie mają, dlatego nie wydobywują. Wydobycie jeden, kurde. Mm. Wydobycie dwa, akceptuj. Dobra, tu zaraz dom zrobimy, ale ważniejsze są kilofy. Bo jak tutaj nie mają kilofów, to do kopalni też nie będą mieli kilofów. Kurde, coś tu... Widzisz, dwa warsztaty mam i nie wyrabiają. No kurde.
<sighs> Damn, it's hot.
I'm bo... Ten jeszcze pieprzy, że mu gorąco co chwilę. Dajcie spokój, idy na chuj. Hmm, sztabki, sztabki. Jak tu sztabki wyglądają? Zobacz. cztery, cztery. No sztabek brązu, no, no nie wyrabiają tutaj. Kurde. siedemdziesiąt cztery. siedemdziesiąt cztery. Ja te sztabki muszę sam zrobić, no bo kurde. Trzeba chyba większy procent. Gdzie jest, gdzie są te kuźnie? Tu. Chyba większy procent zrobić yy, dla kilofów.
Life is a constant process of dying.
Czekaj, najpierw tu przetopienie. R.
Kurde, jeszcze tej osoby nie przydzieliłem nigdzie. Aha, bo dla niego muszę teraz dom zbudować. Dam mu pracę i na razie niech pracuje, nie? Gdzie on będzie mieszkał? O, do żony muszę się wybrać. Mojej przyszłej żony. Bo dałem już jej szalik i tam coś jeszcze, to teraz już jej nie odpuszczę, nie? Musi wystawić. <laughs> A, a, i muszę jeszcze te kosze zanieść i wiadra, żeby zadania zakończyć. Dobra. Narzędzie brązowe. No i robimy tutaj te kilofy. R osiemnaście? Nie no, osiemnaście to nie. Zobaczę tak mniej więcej, co tu jeszcze brakuje. Dobra, zaniosę tu. Kurde, już mi się gubi, ta wioska już jest za duża normalnie. Tak, tu zan- zanoszę te kilofy. dziesięć kilofów. Co oni tu mają? Ogólnie wszy- wszystkiego mają spoko. Zobaczę, czy im młotków nie braknie. Tak chyba było trzy czy cztery, a są tylko dwa. Zresztą jest okej, kilofy. Dobra. To te dziesięć kilofów, które teraz dałem, powinny starczyć na długo. Chociaż są dwie chaty wydobywnicze po dwie osoby, to jest cztery osoby, które wykorzystują właśnie kilof. I jest kopalnia, w której pracuje sześć osób. No zobaczymy. Dobra. Eee, ty, tyle sikier mam? Kurde, to na sprzedaż będzie. Aha, bo ja skraftowałem wcześniej na sprzedaż właśnie. Dobra, tu musimy odłożyć tak. Sztabki brązu, żeby mieli z czego robić. Yy, kłody to ja bym z chęcią wziął, ale kłód to tu nie ma, co? Jakieś kłody jeszcze? piętnaście, dobra, dziesięć wezmę. Yy, no, no, no kieps, kiepsko jest. Dobra. Tutaj będzie następna prosiarnia. Tutaj będzie płotek, tak mniej więcej. Tu i do... O, trochę go... Za... Troszkę go czuję, yy, zanosi.
Some people are just poor drinkers.
Za... Poor drinkers? Gdzie tu jest jeszcze chlewik jeden? Tak. Tu będzie dom dla ludzi opiekujących się tym chlewikiem.
I zaraz idziemy po ludzi. Ludzi trzeba teraz. Ludzi nam trzeba. To najpierw ten dom. Kurwa, jednej kłody brakuje. A, dobra. Te dwa drzewa też zetniemy. Jak się wpierdzielił, no! Ty! Jurek! No wpierdzieli mi się tu. Ja będę tu mógł ten dom postawić. Chciałbym go, nie wiem, jakoś tak postawić. No, tutaj już te fundamenty są takie wysokie, że... Nie wiem, czy teraz przez niego tu nie mogę postawić. No, wypieprzaj tam. Dobra, chyba jest okej. I tutaj ten... Nie no, to, to jest tragedia, kurde. Nie mam kłód, nie mam kamieni, świn, świnki... Świnki trzeba tutaj poprzydzielać, kupić kolejne. Co to będzie? Dobra, sprawdzimy, ile zro- zrobiła tych pochodni.
Damn, it's hot.
On tam pracuje osoba, nie? A tu, tu. Dwie pochodnie dopiero? Przez pół dnia? Ile tu żeście mi już zdążyli kłód nazbierać? dwadzieścia, trzydzieści dziewięć. No nie jest źle. Dobra, biorę tyle i kamienia trzydzieści dziewięć. Kurde, no braknie, no, no braknie, no. Aha, miałem tutaj gnój odłożyć. Hmm, gdzie jest gnój? dwadzieścia pięć tylko. No zawsze coś, już coś tam zrobią. Wapień może wezmę. Może czas by było zacząć już ocieplać jakieś domy. Jeszcze, właśnie, właśnie coś mnie tutaj natknęło. Tu ktoś pracuje? W tej szwalni, przepraszam. Trochę się pogubiłem, powiem szczerze, z tymi ludźmi, bo tam wiem, że dwie osoby zatrudniałem chyba do szwalni. Czy gdzie jest zatrudniony? Ale teraz tak patrzę. Wszyscy tu pracę mają. A w szwalni chyba nie ma nikogo. Dobra. To są rybaczki, to jest moja żona. Trzy osoby nie mają pracy ogólnie.
Te dwie osoby będą miały, jak zrobimy r-, chatę rybacką dwa, ale najpierw je trzeba odkryć. Dobra, wydobycie. Z wydobyciem jest wszystko ok, nie ma żadnych wykrzykników. Poza tym, że potrzebuję tutaj jeszcze jedną osobę i tu będzie s-, full fajnie zrobiony, nie? Tutaj dla e, Strogobora. Kurde, wysokie miał nie, niezadowolenie, ale już mu rośnie. Tak, czyli tak, tu możemy tą zakładkę w łowiectwie. Z rybami się wyrobili, nie? Dobrze poustawiałem. Chyba. Tu by też trzeba było tak zrobić. Płoci łowi osiem. Czekaj. To jak robisz płoci osiem. Czekaj, czekaj, czekaj. Rybie. Nie, nie, czekaj. Łowisz. Kurde. Tak trzeba mm, ustawić. Płoci osiem. Nie, no to tu trzeba mniej zrobić. Płoci musi być troszkę więcej. O. Tak, tu będzie porówno. Coś takiego. osiem cztery. osiem pięć. Dobra, no i to chyba, to by było dobrze. Tu będą... No, to mi pasuje, to jest zajebiście. Tak, będę pło-, łowić płocie. osiem przecinek siedem. osiem przecinek siedem. osiem kropka siedem. Później z tego będę robić mięso. Troszkę mniej. Ale żeby im nie brakło płoci, no to musi być troszkę więcej płoci. Później, żeby nie brakło mięsa surowego do robienia suszonego mięsa, to musi być troszkę więcej robionego tego mięsa. No i dlatego jest wszystko dobrze. A tutaj... No i tu jest... Jest trochę inaczej. Zaraz będzie znowu wykrzykniki będą. Tego rybiego mięsa, czekaj, czekaj. W ogóle z tym okoniem to jest problem. Dobra, tu jest równe trzy. dwa, dwa, dziewięć, dobra. To by było ok teraz, tylko tego jest za dużo. Tego jest za dużo i zaraz wyskoczy, że brakuje mięsa rybiego. Eee, gdzie odjąć, gdzie dodać, bo już mi się pieprzy do cholery.
Tu dodam. Tu dajmy, tu dodam. O, i teraz będzie dobre. Więcej jest okoni łowionych. Z tego będą robić mięso. Więcej z mięsa robionego, z którego będą robić suszone mięso. No tak musi być, bo... No tak musi być. Jest ok. Teraz już mi nie wyskoczy żaden komunikat, że czegoś tam brakuje. To zamykamy i łowiectwo jest ok. W łowiectwie jeszcze się znajdują chaty łowieckie, ale na razie ich nie robimy. I przerobić kłody na deski, z których skończymy dach.
I should take some clothes off. Oh.
Przepraszam panią, proszę odejść na chwilkę.
Hail, friend. So long.
No, no, pro, proszę odejść. No, o, wypieprzaj, bo ja tu...
How do you do? See you soon.
No see you soon, dawaj tu. I tu. Deski muszę zrobić i wracaj z powrotem do roboty. Skończę ten dach i idziemy kupić świnki do miasta. Świnie trzeba kupić, bo potrzebuję jeszcze jeden komplet świni. Już jedne świnie mam. Tutaj sobie mieszkają. Nawet mają młode.
The heat is unbearable.
Tak, takie tutaj świneczki mi chodzą po wiosce. Żarcie mają. Gnoju pozbieram. Właśnie o ten gnój się rozchodzi, bo on jest potrzebny do nawożenia moich pól, które się tam znajdują. Eee, dobra, idziemy skończyć tutaj ten dach. Się podświetla, że nie jest zrobiony. Idziemy od środka zrobimy. Tak. Modyfikuj. Tu nie trzeba modyfikować. Tu jakoś przez te szpary. O, dało radę. Dało radę. No. O, i super. Prosty dom wykończony. No i teraz możemy iść kupić kolejne świnki. Eee, kurde, powiem szczerze, już tyle tutaj mam tego wszystkiego, domów, pól, e, miejsc pracy. O, tutaj moi pracownicy. Ja już nie wiem, co się dzieje powoli. <laughs>
I'm boiling.
Tak, ja wiem, gotuję się. Co ci mam zrobić? Ty już nago chodzisz, gościu. A nie. Kurwa, ty to ja mu ciuchy pościągam. Się faktycznie mi gościu gotuje. O. Trzeba było gościa rozebrać, ty, bo on boiling miał. Gotował się, dobra. Chodź się tutaj umyj w tej wodzie, bo widzę, że brudny jesteś. Ochłódź się trochę. No.
I zapieprzamy tutaj do miasteczka. No i dobra, kto tu siedzi? Tylko trzy osoby tu siedzą. Co ty masz tu za umiejętności? Ty tak.
I have a feeling we are not in the valley anymore.
No on ma... Aha, to jest... Dobra, już wiem. On, on się nadaje do rybołówstwa i do, na polowanie zwierzyny. Ma trójki właśnie pod tymi umiejętnościami.
I don't get why some people don't like the smell of fish.
Ty?
I could eat them all the time.
Ty to słaba jesteś w ogóle, masz dwadzieścia osiem lat.
Hey, hand me a fish one and I'll give that a try.
Co? Ty słaba jesteś. Dobra, idziemy do innej wioski.
Travelers of this
Eee, bo tam pamiętam były, były osoby, które były lepsze, nie?
If you didn't work hard for it, it's meaningless.
Tutaj ten ma ikonkę woreczka, to jest sprzedawca.
How can I help you?
I wanna uh, sell you siekiera. Sprzedaj. Dwie tylko kupisz, no dobra, ale tysiąc zarobiony. No. Czy ja mam coś jeszcze mu opierdzielić? Strzały do kuszy to nie. Dziewięć wiader. Nie, wiadra to też nie, bo będziemy misję. Nie, no to chyba ciuchów ci nie sprzedam. O, te, te zepsute mięso ci sprzedam jeszcze.
Want so long?
trzydzieści dwie sztuki tylko wziął, bo nie ma już yy, kasy. Ten jeszcze jest sprzedawcą.
What can I do for you?
Mam, yy, mam stare mięso, chcesz kupić? Bo już ma pięćdziesiąt procent świeżości tylko, ze stu. Bierze wszystko w ciemno kupił. Eee, piwko? Ma, sprzedam ci tu też piwko, no ja tu alkoholu nie używam. Miód pitny zostawię. Chociaż może sobie jebnę?
Do you need anything? It was nice
Bo dzięki temu piwkowi, winkowi, nie, to jest miodkowi, jest siedem procent tolerancji na temperaturę i nie będę, nie będę słyszał co pięć sekund.
seeing you.
O kurde. Wypicie tego chyba było błędem. No najebał się. Ja nie wiem, czy ja dotrę do woźnicy. Kurde, ale rzuca. Nie umiem skontrolować tego. Czekaj. Kurde, jakiś eleks... El, mikstura trzeźwości, wypij. Trzeźwy mi, chłopie, bo kurde. No, lepiej. A się na, na dupcy. No co to, Andrzejki dzisiaj?
How can I help you?
A e, potrzebuję podwózki do Piastowi. <gasps> Kurwa. Nie, no muszę wracać do tej wioski.
How can I help you?
Potrzebuję z powrotem do Kłodnicy. Przecież ja miałem te świnie kupić, nie? Tam są te świnie.
Chyba są, bo dawno one się odświeżają, można raz w roku kupić, ale ja to... Są świnki, dobra. Ile ja mam pieniędzy, przepraszam, bo... cztery tysiące monet tylko? Kurde, starczy mi? Ile ta świnia kosztuje? A pięćset, dobra, to starczy. Chlew dwa, bo w chlewie jeden już jest full komplet. Chlew dwa. Tak, kupiona. Czekaj. Chlew dwa. Tak, ty malutka też idziesz tutaj do chlewika dwa. Ty, ty też tutaj idziesz do chlewika. O, jeszcze jedna gdzieś powinna być. W środku. Ojoj, jaki kurwa knur. Dawaj, kurde. Wolne mi. No i kupione. Teraz trzeba będzie właśnie zatrudnić jakąś osobę, żeby do, y, miała wgląd na, na te, na te świnki, nie?